To jest chyba pierwszy świąteczny odcinek na tym kanale i tak jak widzicie, trzymam w ręce małą śnieżkę i z tej śnieżki będziemy mogli sobie ulepić ogromną kulę śnieżną. Tak jak widzicie, tutaj obok mnie łażą sobie ludzie i zobaczcie, jakie oni już tutaj kule mają wielkie. Tu ktoś ma taką dużą, tam sobie pewnie gdzieś dalej też takie lepią i my musimy dzisiaj też taką zrobić, bo potem będziemy mogli ją zrzucić z tej góry. Zobaczcie, ona się będzie staczać stąd, tam na sam dół, serio, tam na sam dół będziemy mogli sobie polecieć, tylko czekajcie, no najpierw to musimy zacząć sobie coś tu robić w ogóle. Ja muszę tak podchodzić, zobaczcie, jak mi to powoli idzie, ale jest już coraz większa, tu sobie też to jedno zbierzemy, tu sobie też to zbierzemy. Ej, mega wolno nam to idzie, bo ja nawet nie mam na razie żadnej szpachelki czy jakoś tak, no po prostu musimy sobie zebrać coś, czym będziemy mogli sobie ten śnieg zbierać, a na razie nic takiego nie mamy. Tutaj jest sklep i możemy sobie tutaj, o właśnie, łopatę sobie możemy kupić za tysiąc coinów, tylko że no mnie na razie nie stać na takie rzeczy, póki co musimy sobie zbierać rączką, ale czekajcie, zaraz sobie coś dużego tutaj nazbieramy. Co tu w sklepie w ogóle mamy? Mamy, o, buty na przykład możemy sobie kupić. Dobra, buty za czterdzieści dziewięć robuxów może nam się przydadzą. I co, będziemy teraz szybsi? Wow, ej, co się dzieje teraz? Zobaczcie, jak my szybko kulkę zbieramy. Dobra, to mi się podoba, naprawdę, opłacało się to kupić, bo teraz zaraz ta nasza kula będzie po prostu ogromna. Wszyscy sobie chodzą i zbierają. My sobie też zaraz to wszystko pozbieramy, tak żeby mieć sto, żeby ona była jak największa. osiemdziesiąt już mamy, dziewięćdziesiąt i uwaga, trzy, dwa, jeden, mamy największą kulę. Już większej niestety nie możemy mieć i teraz musimy sobie ją zepchnąć stąd. Dobra, zrzucamy ją, patrzcie, co się dzieje. Ej, żeby ja nie wiem w ogóle, czy ja mogę w takie rzeczy wjeżdżać. Bałwanek, dobra, wjeżdżamy w tego bałwanka i pyk. Ej, my musimy zbijać te rzeczy. Złoty bałwan, co się stało w ogóle teraz? O nie, właśnie wszedłem w drewno i zniszczyliśmy sobie całą naszą kulę. Dobra, ale zarobiliśmy trzydzieści trzy coiny tylko. Ej, za tysiąc punktów dostaniemy tylko trzydzieści trzy coiny. Ja myślałem, że dostaniemy troszeczkę więcej. No i musimy od nowa zacząć naszą kulkę zbierać. Kurde, powiem wam, że to jest naprawdę dosyć trudne. Chyba musimy sobie nazbierać dziesięć, żeby wtedy móc sobie ją tak toczyć po tym śniegu. Dobra, mamy dziesiątkę i teraz tak, teraz możemy sobie już ją tak, widzicie, tutaj staczać. One będziemy sobie ten śnieg zbierać, żeby była coraz większa i musimy spróbować jeszcze raz. Ja ogólnie nie wiem do końca, które rzeczy my możemy sobie tam zbijać, a których nie możemy zbijać. Że tak jak widzieliście, na przykład wleciałem sobie w jakiegoś złotego bałwanka, który bardzo dużo nam dał, a wleciałem w jakieś drewienko, które naszą kulkę totalnie zniszczyło, więc zaraz będziemy musieli sobie to wszystko ogarnąć, tylko jeszcze trzeba troszkę pozbierać i mamy stówkę. Dobra, próba druga. Robimy teraz próbę drugą, od razu sobie w to wjedziemy, cyk, puszczamy naszą kulkę. Mogę to zbić? Mogę to zbić. Dobra, krzaczka zbijamy, to sobie też zbijamy. Śniegu chyba nie możemy zbijać, cyk, to też. Ej, drzewo, mogę spróbować drzewo, czy możemy zbić. Drzewo też możemy sobie zbić. Narty, nie wiem, czy bym próbował. Bomba tu jest nawet jakaś. Nie, znowu nam zniszczyło. Sześć coinów tylko dostaliśmy. Ej, tu się tak wolno zarabia pieniądze, że to jest masakra jakaś. Możemy sobie kupić troszkę. O, możemy sobie kupić dziesięć tysięcy za sto trzydzieści robuxów. Ja myślę, że to się będzie bardzo opłacało, dlatego kupujemy za sto trzydzieści robuxów dziesięć tysięcy. Patrzcie, ile my teraz pieniędzy mamy, co się stało w ogóle. Dobra, wchodzimy do sklepu i teraz tak, buty mamy chyba jakieś kupione, chociaż, dobra, czekajcie, najpierw szpadelek jakiś fajny. Może musimy sobie kupić łopatkę, siedem i pół tysiąca, kupimy sobie najlepszą, jaką tylko możemy. Rękawiczki teraz jeszcze jakieś fajne, No mamy dwa i pół tysiąca, to już nam troszkę zabrakło, dlatego rękawiczki możemy sobie kupić tylko te i buty sobie jeszcze kupimy, takie, które nas stać, możemy sobie kupić takie. Dobra, ja teraz z tego sklepu wychodzę, <laughs> jak my wyglądamy w ogóle, co to jest? Dobra, ja chcę zobaczyć, jak szybko my będziemy teraz zbierać. Aha, to jest plecak większy. Ej, nasza kula może mieć teraz pięć i pół tysiąca pojemności. Jak my szybko zbieramy, co się dzieje w ogóle? Wiecie, jaka ta kula będzie teraz ogromna? To będzie największa kula na tym serwerze. Zobaczcie, jak my szybko zbieramy. trzysta, czterysta zaraz będzie. Ja zbieram na maksa, serio, to będzie największa kula. Zaraz to zobaczycie, tylko troszkę mi zajmie, zanim całą nazbieram. Musimy sobie tak troszeczkę płacić, bo na razie mamy tylko sześćset nazbierane. Jakie to jest wielkie powoli. Nie wiem, możecie obstawić w komentarzach, jakie to będzie ogromne. Na przykład, nie wiem, napiszcie, czy to będzie większe niż ta lampa, czy nie. Tutaj mamy taką lampę obok nas. Ja myślę, że to będzie większe niż lampa, serio. Mam taką nadzieję, że to będzie większe niż ta lampa. Zaraz zobaczymy, tylko muszę sobie troszkę tutaj pochodzić i tego wszystkiego pozbierać. Ogólnie, z tego co widzę, to tutaj przy tych domkach są jeszcze takie questy. Zobaczcie, możemy sobie do kogoś podejść i chyba będziemy mogli sobie zrobić jakąś misję u niego. To możemy sobie może później sprawdzić. Ej, czy to jest święty Mikołaj? Czekajcie. Co to tutaj jest? Halo? Podejdźmy sobie. Ej, nie, to jakaś babcia, tylko ja myślałem, że tu święty Mikołaj sobie siedzi, a to jakaś babcia. Dobra, to nie, to tam, tam nie idziemy sobie. Wróćmy teraz w drugą stronę i kurde, chciałbym nazbierać to do końca, ale z drugiej strony chciałbym też zrzucić to, nie? Żeby to sobie to zleciało tam na sam dół. Jak my sobie to zbieramy zarąbiście. Muszę wam coś powiedzieć. Właśnie udało mi się skończyć tą kulę i serio musicie zostawić za to łapkę w górę. No niestety nie jest większa od lampy. Myślałem, że będzie jeszcze większa, ale no jest taka, jest naprawdę ogromna. Teraz jestem ciekawy, co się stanie, jak zrzucimy ją na dół, ale serio, zostawcie za to łapkę w górę, bo ja tu łaziłem naprawdę bardzo długo i teraz patrzcie to, schodzimy tutaj na dół i zrzucamy tą naszą kulę wielką, co to jest? Dobra, drzewo niszczymy, wszystko po drodze niszczymy. To, ej, dam radę zniszczyć to drzewo wielkie, dałem radę nawet to drzewo ogromne zniszczyć. Nie, czemu ta nasza kulka jest taka mała powoli? Dawaj pieniążka jeszcze, ognisko nie, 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 ogniska nie chcemy. Cyk, to sobie jeszcze zniszczymy, to drzewko, drzewko, drzewko kolejne. Ile my teraz niszczymy? W ogóle dwa i pół tysiąca punktów już mamy. Wszystko, wszystko, wszystko musi... Ej, bomby, bomby też musimy uważać, żeby bomb czasami nie zniszczyć. Dobra, i wiecie co, mi się wydaje, że zaraz ta nasza kulka to się normalnie chyba skończy. Co to teraz jest? To sobie też. sześćset punktów dostaliśmy za zniszczenie chyba jakiejś toalety drewnianej, tak mi się wydaje. Nie mam pojęcia w ogóle, co to było. My mamy już cztery... Nie, ile to jest metrów w ogóle nad nami? trzy i pół tysiąca metrów już tym przejechaliśmy. Wiecie co? To było naprawdę bardzo opłacalne zniszczyć to. To jest ogromne drzewo. Dałem radę! To też dałem radę, co? Nie, bomba mnie zniszczyła! Słuchajcie, dostaliśmy za to osiemset czterdzieści sześć coinów i niestety zniszczyła mnie bomba. No zostaliśmy wysadzeni, ale ja chcę spróbować jeszcze raz. Mo- może damy radę w ogóle pobić nasz rekord. Nie wiem, gdzie my teraz byliśmy. Mi się wydaje, że jakieś cztery tysiące metrów chyba mieliśmy. No ale cóż, e, musimy sobie zacząć lepić naszą kuleczkę niestety od nowa, więc troszkę mi to zajmie, ale dam radę, serio, dam radę, zrobię jeszcze jedną taką kulkę i zaraz sobie ją znowu zrzucimy. Słuchajcie, już prawie udało mi się ulepić tą naszą ogromną kulę śnieżną od nowa i w ogóle zauważyłem, że zobaczcie, tutaj po prawej stronie jesteśmy najlepsi na serwerze, mamy prawie pięć tysięcy śniegu, a druga osoba ma tylko sto, więc no naprawdę Jesteśmy niezniszczalni. Zaraz sobie już skończymy ją lepić, bo zostało nam tylko czterysta i znowu ją zrzucimy. Ale wiecie co? Ja myślę, że tym razem pobijemy normalnie wszystkie rekordy. Może nawet do końca mapy dolecimy. Ja się postaram dolecieć na sam koniec mapy. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale spróbujemy to zrobić. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden i nasza kulka w tym momencie właśnie została ulepiona. My sobie teraz podejdziemy tutaj i możemy sobie ją zrzucić. Dobra, pobijamy rekord. Jest pierwsze drzewko, jest też to, tu są jakieś skrzyneczki. Bałwanka sobie też oczywiście zniszczymy. Co to w ogóle ma być? Drewienko jakieś to nie jest żaden problem dla nas. Wiecie, trochę będziemy sobie tutaj zjeżdżać. Ja bym chciał w ogóle jakieś lepsze itemki znaleźć, bo my tutaj nic ciekawego na razie nie mamy. Same zwykłe drzewka. Może by coś złotego, bo jakby było coś złotego, to byłoby naprawdę super. I tym razem nie możemy wpaść w żadną bombę, bo ta bomba ostatnio nas po prostu zniszczyła i nasza kulka coraz bardziej traci. Co się dzieje? Halo, proszę się niszczyć. Dobra, to bierzemy, to bierzemy. Ogólnie za każdym razem jak tak uderzam, to widzę, że nasza kulka się niszczy. Dobra, w tą górę chyba nie chciałbym wjeżdżać. Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, ale może damy dojechać. Już mamy cztery tysiące metrów. Jest złoty bałwanek, patrzcie teraz to. Pyk, tysiąc sześćset punktów za niego dostaliśmy. No, to było naprawdę bardzo dużo. Cyk. Jakiś prezencik. O, tysiąc pięćset kolejne. Dobrze tego zauważyłem. Ej, nie, tam są góry. Ja te góry normalnie już widzę. Tu sobie to też niszczymy, to niszczymy, to też niszczymy. Dawaj mi to. Co się teraz dzieje? Ja nic nie widzę normalnie. Jakiś event się chyba teraz zaczął. Nie mam pojęcia. Dobra, dojechaliśmy naprawdę bardzo daleko, bo ja już powoli nie widzę. Nie, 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 stój. Ło, całą górę zniszczyliśmy. Co się stało? Tylko zobaczcie, jaka nasza... Nie, złoty prezent ominąłem. Co ja zrobiłem w ogóle? Dobra, lecimy jeszcze do przodu. Jeszcze musimy kawałek do przodu dojechać. Cyk. Nie, zniszczyłem się znowu tą toaletę. Ale mamy pięćdziesiąt tysięcy punktów. I jeszcze w dodatku dostaliśmy za to dwa tysiące moment. Co tu się w ogóle stało? Tak śnieg pada, że nic totalnie nie widać. No powiem wam, że za to możemy sobie... O, możemy sobie lepsze buty na przykład kupić. Dobra, buty sobie teraz lepsze kupimy. Tak jak widzicie, mamy fajną łopatkę z tyłu, rękawiczki, butki kupione. No i słuchajcie, ja się normalnie już dzisiaj chyba poddaję. Naprawdę udało nam się ulepić tą kulkę dwa razy, ale ja trzeci raz to i chyba nie dam razy ulepić. Chociaż wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie jeszcze raz spróbować. Będziemy lecieć cały czas. Dobra, jeszcze raz ulepimy. Ja ulepię jeszcze raz, myślę, że damy radę. Wiecie, ja się nie poddaję, nie ma takiej opcji. W tym momencie robimy ostatnią próbę. Znowu udało mi się zrobić tą kulę i ja ją... Ej, tu jest złoty bałwan na samym początku, patrzcie to. Zrzucam to i od razu bierzemy sobie złotego bałwanka, który daje nam trzysta punkcików. Wszystko oczywiście po drodze będziemy sobie zbijać, tylko nie chcę więcej wlecieć jakąś ogromną górę skalną, bo ta góra tak nam zniszczyła tą naszą kulkę, że to była przecież jakaś masakra. Te wszystkie drzewka, te skrzyneczki możemy sobie oczywiście po drodze niszczyć, poza bombami, których jest tutaj bardzo dużo. Czemu tego tyle tutaj jest? Te ogniska jeszcze wszystkie. A co my tutaj mamy? To mogę sobie zniszczyć? Tak, mogę sobie to zniszczyć. Jeszcze mam jakiegoś coina fajnego. No i z tego co widzę, to już mamy trzy tysiące metrów. Ej, nie udało mi się tego drzewka zbić. Dobra, lecimy sobie dalej. Skrzyneczka, tą sobie też zbijemy. Tu jest jakiś lód. Dobra, ten lód to sobie też możemy oczywiście zniszczyć. Tutaj w ogóle na dole jest to nasze H P, tej naszej kuli całej, ale myślę, że może uda nam się tym razem dojechać do samego końca. Nie wiem, chciałbym spróbować, ale boję się, że nie damy rady. O, to sobie wziąłem, bo to jest ze złota.
Prezencik jest dla nas, dobrze, prezencik też oczywiście chcemy. Kolejne tysiąc punktów. Ej, damy radę zniszczyć iglo, dobra, niszczymy to. Cyk, całe iglo zniszczone. Kolejny prezencik oczywiście dla nas. W ogóle powiem wam, że im dalej jesteśmy, tym dostajemy więcej punktów za te wszystkie takie rzeczy, które sobie niszczymy. Cyk, cztery tysiące teraz. Może pobijemy nasz rekord. Nasz rekord ostatnio to było pięćdziesiąt tysięcy. Nie wiem, czy tym razem damy radę, ale na pewno spróbujemy. Tylko że nasza kulka jest powoli coraz mniejsza, no nie. Prezencik kolejny, dobra, jeszcze sobie teraz to zbijemy, omijamy tą górę i mamy już osiem tysięcy metrów. Wiecie, jak my jesteśmy teraz daleko? Tylko punktów mamy troszeczkę mało. Nie podoba mi się, że tych punktów mamy tak bardzo malutko. O nie, o nie, zobaczcie, jaka nasza kulka już jest ma. Do dziesięciu tysięcy musimy dojechać. Ja się normalnie poddam. Co tu jest? Ej, zagrożenie jakieś, patrzcie to, tu jest tabliczka z napisem zagrożenie, prezent, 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 szybko. Jest ze złota, tysiąc punkcików kolejne. Nie wiem ogólnie, czy mogę sobie już zbijać te iglo albo drzewa. Ej, czy to jest koniec? Czy to jest naprawdę sam koniec? Nie wierzę w to. Udało nam się dojechać, tak, wygraliśmy, patrzcie, dojechaliśmy na sam koniec. No, rekordu niestety nie pobiliśmy, ale udało nam się skończyć całą grę. Słuchajcie, no, możecie napisać w komentarzach, ile punktów wam się udało maksymalnie zdobyć i czy też udało wam się tą gierkę skończyć. Jak jeszcze tu nie graliście, to wbijajcie, linka macie w opisie. No i słuchajcie, ja wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. My się widzimy w kolejnych odcineczkach. No i co? Narka wszystkim.